Dzień dobry, dzień dobry, witamy Was na Żyłowisku. Wyruszamy na Koninki, nie wiem, czy coś słychać, bo tu chłopaki się przygotowują. Quad jest warte, gotowe. Samopoczucie jest dobre? Oczywiście. Tak. Wszyscy uzbrojenie, nawigacja jest ja. Karol z nami. Tutaj takiego mamy potwora dwulitrowego. No i reszta kładowców. Mamy zamiar dojechać na Koninki.
Koninki Poręba Wielka to malownicza miejscowość położona w Gorcach, idealna na aktywny wypoczynek.
Muszę wam powiedzieć, że trasa przebiega w porządku. Chociaż mijamy jakby z jednej strony, my jedziemy dołem, blisko drogi, nie wjeżdżamy w park krajobrazowy. Mamy takie tutaj widoki, tereny. Majka, zadowolona jesteś z trasy?
Bardzo.
Bardzo.
Tylko mówić nie mogę.
No, gdzie macie szpaczka?
Gdzie jest grzane wino?
Gdzie grzane wino? Tu mamy gościa, przyjechał specjalnie na występy gościnne do Polski.
Das ist fantastisch.
Das ist fantastisch. Audi! Audi, das ist fantastisch Auto! Powie,
Prawie jak w Wietnamie,
prawie jak w Wietnamie.
tylko trochę zimniej.
Reszta grupy pojechała sama solo, bo quadów jest chyba ośmiu, więc łatwo się im jedzie. Autka są niestety trochę większe, ale tak generalnie trasa jest fajna, nie za wolna, doskonałe tempo. Jedziemy dalej. Pozdrawiam Was serdecznie.
Hey, Gino, you going dumb. Hey, let's go. Uh,
Przewodnika nie ma, to stoją, czekają na nas, tak.
I'm trying to live it and stunt. Get anything that I want, whenever I want. It's okay to be broke, it's not okay to be a bum. Gotta move up, I never front. I keep it one hundred, hun. Do it for fun, man, I do it for fun. Uh, tryna build something, no bricks. All I do is flip these beats, giving them smoke like weeds. All about the green like weed.
Nie ma to tamto, to nie ma lipy, jest. Brawo dla tego pana. Wygrał pan lutownicę, szczegóły w antenie. A Andrzej jaki men, jaki men.
Bitch, I'ma make her come. She got me sprung, and I want me some motivation tied to my arm. I'm just glad to be alive another day under the sun. You can die young where I'm from. You can get lost where I'm from. Gotta be a boss where I'm from. Hey, uh.
Nie widzi pan, jak ja stanąłem pięknie równo?
Ja jestem za młody, żeby tak, tak robić, jak ty robisz.
No.
Panie kolego, ale pan zostawił koła skręcone i teraz tu się tutaj manżeta się naciąga, a tu się ściaśnia i, i panu pęknie ta guma, a jak pęknie guma, jest problem.
No.
No właśnie.
No tak, jak guma pęknie, jest problem. Andrzej przebił nowe koło.
Ale czemu go denerwujecie?
O.
To tak jak wszyscy tak, w prawo, w lewo, tu stań. Ja mówię, nie gadaj do niego, jest umówione, zostawcie.
A czemu to się popsuło?
No bo, kamienie się
Bo się wywalił na boczek, chciał sobie poleżeć.
O.
Monika coś chciała.
To tylko Polaris.
A, taka tylko dziurka malutka.
Litka, Litka, on chciał, żeby Monika na niego
I'm going dumb, I'm going stupid. Music.
I co powiedzcie, że to na takim malutkim patyczku stoi to autko? Ja cię smolę. Dobrze, że Andrzej jest przezorny, ma drugie koło zapasowe. Czekaj, pomóżcie Andrzejowi. Razem! Razem! Nie ma włosów, to se trafić nie możesz, co?
Trafiliśmy do restauracji Proste Smaki. Mamy smaki na kotleta.
Szkoda gadać.
Szkoda gadać, takie przygody mieliśmy po drodze. Ja nie wiem, co się dzieje. Opona przecięta, lampa się sama rozbiła, nie wiem gdzie i kiedy nawet. Coś niemożliwego, same straty. Trzeba ich zapytać, czy nas obsłużą w ogóle. Jak...
Czy takich brudasów
Czy takich
Tak.
przyjmą?
brudasów przyjmą?
No. Do siedemnastej, no to dobra. Dzień dobry. Co pani poleca dzisiaj? Kotleta?
Jeszcze nagrywają mnie.
Co my tu mamy?
Można kartę sobie wziąć, tak?
Proszę, mamy frytki, kulki nawet są analne.
A zupka jakaś jest?
Ja tu widzę, że, że tutaj błoto się przykleiło panu.
Troszkę tak. Troszkę jest.
No i dotarli, dotarli cało. Dzień doberek.
Gdzie byłeś, jak cię nie było? Siema!
Dzień doberek.
Co tak długo?
Słuchaj, jak ci opowiemy, gdzie myśmy byli, prawie pod Chorzowem.
Tak.
Na pewno nas tam nie było.
Sosnowcu, kurwa, pomyliłeś się, kolego.
W Sosnowcu jeszcze tam nas nie było. W Sosnowcu.
Super jest, zajebiście! Pozdrawiamy wszystkich kładowców! Tych, którzy z nami tutaj przyjechali, a tych, którzy nie przyjechali, niech żałują.
Tak, pozdrawiamy.
Ale pozdrawiamy.
Słuchajcie, dzień dobry. Witam was serdecznie z Koninek. Dzisiaj mamy dzień drugi. Maszyna przygotowana do wyjazdu. Jedziemy pojeździć w terenie. Wieczorem mamy Wigilię na Burcanym.
Umyliśmy sprzęty i jedziemy.
Tak?
Tak.
Pokaż. A, czysty sprzęt. Nie? Tutaj mamy pensjonat, w którym imprezujemy wieczorami.
Sukienkę wyprasowałeś?
Wyprasowałem sukienkę, a to dzisiaj Majka jedzie.
Szpilki?
A kobiety.
W końcu kierowca prawdziwy.
W końcu kierowcy. Ty też jedziesz dzisiaj?
Jadę.
Czyli mam jechać ostrożnie, tak?
Tak. I dobrze prowadzić piękne trasy, nie zatrzymać.
No rozumiem. No to jedziemy. Zrobiliśmy teraz taki podjazd, że się przednie koła nam odklejały. Kolega mówi, że kładem nie byłoby szans. A górole tym, tymi kładami tutaj do góry wyjeżdżają. Także pozdrawiam A T V Zbójnik, bo to jest wasza trasa i tą trasą my dzisiaj próbujemy objechać tę tą całą polankę, co kiedyś z wami robiliśmy. Do zobaczenia na górze.
When you're running out of luck, need to get unstuck, so go off. When you're up against the wall and you cannot fall, so go off, go off, go off. Go off, so go off, go off, go off. Go off.
Obsrana? Ale dobrze, dobrze. Tam mamy Gorczański Park Narodowy. Słuchajcie, właściciele Polarisów i przede wszystkim szyb w Polarisach mają taki oto zestaw. Sikawka do mycia przednich szyb.
Już się nie nadupiaj.
Proszę zademonstrować, jak pan myje zaparowaną szybę od środka. Pani coś widzi?
No. To jest prawie hizero.
Tak, no prawie, prawie zero.
Prawie. Ekstremalny podjazd ciężki. Tam mamy drogę.
Dobra, stój! Ja cię wyciągnę wyciągarką.
Będziemy ściągać.
Dobra, pomalutku. Gdzieś w tajdze i tundrze, a my się tutaj wyciągamy.
Dziękujemy.
Nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Nie, Monika?
To jest tak, jak się słucha męża.
Zapiąłbym się, Monika, za tamto drzewo, jakbyś już leciała na dół, żebyś w razie czego miała asekurację.
Rozumiem, żeby mnie coś chwyciło, nie?
To było. Siła nie klejkę jeszcze.
Dobra.
To się nazywa praca zespołowa.
Ma Majusia, Majusia, jak się czujesz?
Fajnie, bujam się.
A, poza jest odpowiednia.
Ja wymyśliłam, że jak zacznie spadać, to szybko odskoczę do tyłu.
Nie zdążysz. Przyjechały zbóje nam pomóc, tak jest.
Jak se nie dajcie rady?
No, bo my z miasta jesteśmy, rozumiesz? My takich górek nie widzieli.
Na razie są złote rady, jak będzie spadać zielone.
No nie drzewo, a plastik. Tak się rąbie, tak się rąbie, proszę. To jest Andrzej. Wszystko robi, wszystko robi, żeby swoją ukochaną Monisię ocalić.
Oj, żyłka, ja tutaj.
Opanowaliśmy tą góreczkę. My idziemy na górę, żeby ich tam asekurować, bo jednak z powrotem muszą wyjechać tą drogą, którą tam widać w oddali. Patrzcie, jaki pion. Ja cię smolę. Dwie godziny później, a my się dalej wciągamy pod jedną górkę. A miało być łatwo i przyjemnie.
dwadzieścia minut szybkiego traku i
Nic nie będę mówił, ale operacja jest skomplikowana. Operacja się udała, sukces gwarantowany.
Trak prowadził tutaj tędy prosto. Zrobiliśmy miejsce.
I w prawo. Teraz nasza najdzielniejsza zawodniczka. Chyba jej się należy wiśnióweczka wieczorem. W nagrodę. Moni poszło... Ej, wiecie, że Monice poszło najlepiej?
Słuchajcie, tchu mi brakuje. Ostatnia przeszkoda na naszej trasie do celu.
Prosta.
Ledwo żyję. Tak wyglądam. Pocony jak szczur. O. A Monika jest dzielna, Monika!
Jak on widzi Monikę, to się kładzie.
Co wyjazd, remont kapitalny.
Tak to jest, jak się babę bierze na wyjazd.
Wigilia quadowa na Koninkach brzmi jak świetna zabawa. To wydarzenie łączy pasję do quadów z tradycją wigilijną.
Słuchajcie, dotarliśmy na miejsce, jesteśmy w Koninkach, Wigilia Quadowa na Burcanym. Dojechaliśmy na miejsce, Quady się już tutaj pozjeżdżały, więc już trochę maszyn przyjechało. Jak co roku te quady przyjeżdżają z różnych stron tutaj Polski i są różne te maszyny, od mniejszych do większych. My też dotarliśmy na miejsce. Tutaj Krzysiek, organizator, jak co roku robi taką wigilię quadową. Mamy dzisiaj piękną pogodę, szkoda, że nie ma śniegu, ale jest lekko przybielone, więc jest pięknie. Pozdrawiam i do zobaczenia dalej.
Jazda quadami. Oczywiście, głównym punktem programu jest jazda quadami po specjalnie przygotowanych trasach. To świetna okazja, żeby poczuć adrenalinę i spędzić czas na świeżym powietrzu.
Co to ma dzisiaj urodziny?
Bukiet.
A, bukiet.
Spotkanie z innymi pasjonatami to doskonała okazja, żeby poznać innych miłośników quadów, wymienić się doświadczeniami i po prostu dobrze się bawić. Wigilijna atmosfera. Mimo że impreza odbywa się na quadach, organizatorzy starają się stworzyć wyjątkową, świąteczną atmosferę. Możesz liczyć na wspólne kolędowanie, dzielenie się opłatkiem i inne wigilijne zwyczaje.
Joho! Jezusa narodzonego syczka witojmy, Jemu po kolędzie dary wzajem oddojmy. Oddojmy, wesoło skłaniojmy, swe czoło skłaniojmy, swe czoło Panu naszemu. Oddojmy, wesoło skłaniojmy, swe czoło skłaniojmy, swe czoło Panu naszemu.
Oddajmy za złoto wiarę, czyniąc wyznanie, ze to Bóg i człowiek prawy leży na sionie. Oddajmy wesoło, skłaniajmy, swe czoło, skłaniajmy, swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy, swe czoło, skłaniajmy, swe czoło Panu naszemu. Oddajmy tys za kadzidło Panu nadzieję, ze go będziem widzieć w niebie, gadać to śmielej. Oddajmy wesoło, skłaniajmy, swe czoło, skłaniajmy, swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy, swe czoło, skłaniajmy, swe czoło Panu naszemu. Ho, ho, ho! Wszystkiego dobrego, co byście byli zdrowi i weseli na te święta i na ten nowy rok. Oddajmy wesoło, skłaniajmy, swe czoło, skłaniajmy, swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy, swe czoło, skłaniajmy, swe czoło Panu naszemu.
Słuchajcie, impreza, impreza i po imprezie. No i tyle zostało po wczorajszej imprezie. Teraz trzeba posprzątać. Podobno do piątej rano walczyli, a my się wybieramy w dalszą drogę. Przyjechaliśmy się pożegnać. Krzysiu, jak zdróweczko?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Jak zajebiście było.
Impreza się udała? Zajebiście. Pozdrawiamy cię serdecznie, dziękujemy za fajną imprezę. Taka była fajna, że jak mówiłem wcześniej, już mi głos mi odebrało. Pozdrawiam wszystkich, jak się wam podobają miłe filmiki, dajcie łapeczkę w górę i do zobaczenia na następnej wyprawie. Cześć!